Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Ernest Bryll, Czerwiec. Ta wielka chwila ciszy, kiedy nad dachami, nad lepką papą fruną gołębie stadami. Ta minuta czerwcowa, kiedy zapatrzeni na swoje fajfry, garłacze, pocztowe, stoją chłopaki z rękoma w kieszeni. I zanim tak zagwiżdżą, jakbyś na połowę rozerwał ciszę, to sobie smakują gaździutkie lotu gołębiego drgnienie. I w każdej kostce, w każdej żyłce czują, jakie skrzydeł na wietrze schylenie, jak pod wiatr szybuje, jak się na dół śmiga i jak się całą piersią nad powietrze dźwiga. Gdzie nie ma już oddechu, gdzie smutek, zmęczenie, wstrząśniesz najmniejszym skrzydła obróceniem. Czytał Bogdan Dmowski.